Witajcie! Jak już pewnie wiecie, rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy jest czasem wyjątkowym dla nas wszystkich, ponieważ szóstego maja tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku urodził się nasz patron, podharcmistrz, członek Szarych Szeregów i dowódca grup szturmowych Janek Bytnar.
Z okazji stuletniej rocznicy urodzin Rudego chcemy kształcić pozytywne postawy i pogłębiać uczucia patriotyczne, rozwijać szacunek do dorobku narodowego i uświadamiać rolę historii w budowaniu tożsamości narodowej.
Stulecie narodzin Janka Bytnara to również okazja do uczczenia bohatera, który brawurowo, bezkompromisowo i z uporem walczył z niemieckim okupantem, stając się przykładem nadludzkiej odwagi. To przykład człowieka, który swoim postępowaniem dał dowody męstwa, wierności i gorącej miłości do ojczyzny.
Zapraszamy Was wszystkich, uczniów dwudziestego dziewiątego Liceum, do wzięcia udziału w konkursie poezji patriotycznej z okazji stulecia urodzin Rudego, który ma za zadanie rozwinąć Wasze twórcze myślenie. Stworzenie wyjątkowego wiersza poświęconego Jankowi Bytnarowi będzie uhonorowaniem jego niezłomnej postawy, siły charakteru i bezgranicznej miłości do ojczyzny.
Chcemy Was zachęcić także do aktywności na innym polu. Konkurs filmowy pod tytułem W burzy i we mgle promuje kreatywne myślenie o historii narodu polskiego. Ma on za zadanie przekonać Was do wykorzystywania i rozwijania technologii informacyjnej. Filmy krótkometrażowe przedstawiające realia lat współczesnych Jankowi Bytnarowi mają pobudzić Waszą kreatywność do nieszablonowego ujęcia tematu. Waszym zadaniem będzie ukazanie trudnych kolei losu, zadumy, wyrzeczeń czy odwagi Rudego.
Jeśli dwie poprzednie propozycje nie przypadły Wam do gustu, zapraszam do wzięcia udziału w trzecim konkursie historyczno-literackim, którego celem jest przedstawienie przez Was jednego dnia z życia Jana Bytnara w okresie marzec tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku do października tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku w formie pracy pisemnej. Dzięki temu konkursowi zapoznacie się z historią niepodległej Polski. Opisanie działalności i form oporu polskiego państwa podziemnego w czasie drugiej wojny światowej na podstawie życiorysu Jana Bytnara pozwoli Wam scharakteryzować sytuację Polaków w trakcie okupacji niemieckiej.
Zapraszamy Was także do oglądania kartek urodzinowych, które zostały zaprojektowane dla Janka Bytnara przez naszych kolegów i koleżanki z klas pierwszych i drugich. O wynikach tego konkursu będziemy Was informować.
Ponadto, jeżeli aura pozwoli, zachęcamy Was do wzięcia udziału w grze miejskiej czy wieczorze poetyckim.
Mamy nadzieję, że nasze propozycje konkursów spełnią Wasze oczekiwania. Liczymy na Wasz udział i mamy nadzieję, że niedługo wszyscy spotkamy się na szkolnym korytarzu.
Cześć!
Cześć!